Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Tomasz Nieciecki. Jestem kierownikiem redakcji Gazety Lubuskiej w Gorzowie i będę Was dzisiaj oprowadzał, odpowiadał na Wasze pytania.
Ja poznaję to miejsce.
Wiecie, co to jest reklama? Tak. Skąd znacie reklamę?
Z telewizji. Telewizora.
Czyli to jest takie miejsce, gdzie powstają newsy, tak? Najświeższe wiadomości. Dziennikarze siedzą przy stole i cały czas pracują, tak? Zbierają informacje po to, żeby szybciutko coś ciekawego zamieścić w naszym wydaniu internetowym, w internecie. Wasi rodzice pewnie tam wchodzą i czytają.
Dzisiaj przyszła z tamtą jedynką i pokazałem.
No super. Do zwiedzania to dużo nie ma, ale za to można dużo porozmawiać o tym, o Gorzowie, o gazecie.
Zdecydowanie.
Możemy opowiedzieć, jak wygląda nasz dzień pracy.
Dobra, zostawię tak. No chyba tak.
No dobra, to ja parę minut się wyrobię i się
Co? Redaktor Aleksandra Szymańska, jedyna pani u nas, która teraz z nami na stałe u nas pracuje, zajmuje się kulturą i zajmuje się służbą zdrowia. Jak ktoś gdzieś zachoruje w Gorzowie i ma powody do pochwalenia szpitala albo przychodni, albo do ponarzekania i do nas zadzwoni z takim tematem, to tak na 99% ten temat trafi do pani redaktor Szymańskiej.
Mówimy drożdżówka.
Drożdżówka.